Okej, siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio, witam was w kolejnym odcinku z Overwatcha i tym razem przejdźmy sobie na szybką grę, zróbmy to, co zapowiadałem wcześniej, czyli zdobądźmy za samo rozegranie jako wsparcie ten łup i już miejmy po prostu to z głowy, bo jakby tego nie zrobię. A poza tym, że tutaj będzie już tak więcej trochę ogarniania, bo będę miał już przydzieloną rolę, każdy już będzie miał, więc będzie o wiele, wiele prościej. Ja sobie na przykład spróbuję Baptistą. Zobaczymy, mam nadzieję, że też będzie to na roli ataku.
No dying on my watch.
Byłbym bardzo zadowolony, bo byłby z tego znaczniejszy efekt. Znaczy wiadomo, to jest bez żadnej różnicy, ale nie wiem czemu, ale ja wolę grać w ataku. Naprawdę to nie jest to znaczna różnica, ale dla mnie jednak. Błagam, żeby to atak. Dziękuję. No i dzięki temu będziemy mogli wziąć Baptistę. Jakoś na Dorado bardziej wolę Baptistę, chociaż moją ręce też się tak się zdarza, ale bardzo fajnie, że będziemy grali akurat taką kompozycją. Jest Reinhardt, jest Junkrat. Zobaczymy, co jeszcze tutaj nam dobiorą. Może będzie Sigma, też będzie to fajnym rozwiązaniem, ale mamy Soldiera. No i to jest pytanie, co jeszcze tutaj z tanków ten ostatni weźmie. Jeszcze nie wziął, więc mam nadzieję, że będzie to jakiś tank, którego
No dying on my watch.
damy radę to się zbliżyć.
This is the true struggle is for the superiority of ideas.
Luckily. No to jest Reinhardt.
Attack commences in 30 seconds.
Mam tutaj hamak. Proszę bardzo. D.Va. No dobra, nie będzie.
Ki jan ou ye? Hey!
I can't wait to get into the
Ki jan ou ye?
Bonjour. Już prędzej, ale okej. Okay. Dobra. Lecimy z Baptistą. No ja już mówiłem wam, przyzwyczajcie się troszeczkę do tego od poprzedniego odcinka, kiedy grałem pierwszy raz tą postacią. Bardzo mi się spodobała, więc mam nadzieję, że... O, nieźle. O, lepsza precyzja na mi uciekł. Dobra, healujemy, healujemy. No, żniwiarz nie jest dość rozsądny, muszę od razu powiedzieć. Jakby bardziej więcej raszował. Nie wiem, co on chciał tym osiągnąć. Aj, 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 już za duży fokus. No i zobaczcie, już problemy, już problemy. Doomfist. Już szaleje. Pa, ja jeszcze mam plecy. Znowu tego. Ale Doomfist jechany, no.
Mam nadzieję, że w tym meczu znacznie więcej osiągnę. Teraz skorzystajmy. No musimy, no bo jak mamy coś wyjaśnić. O, widzę, że wzięli Zarię. Bardzo ciekawe. O Boże, przez tarczę to uderzałem. No, nieźle. O gościu, no błagam, no. Nie wierzysz, że za plecami... Nie wiesz, że za plecami jeszcze miałeś typa. Typa za typa, tak. Dobra, może zrobimy inaczej. O, jest. No szkoda, bo bym ja sobie chętnie wziął. Dobra, let's go. Let's go, let's go. O, dobra. Nic to nie dało. Co musimy zrobić? No oni muszą. Ja tutaj się zajmuję healingiem. Ale ktoś musi powstrzymać tamtych. Zobaczcie, Doomfist. No ale... Nie, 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 ludziska, to nie tak. To nie tak powinien grać, że za ścianą, a nagle, no nie mam jak. Teraz spróbujmy rzucić tutaj. Tutaj jakieś pewne możliwości, ale... Nie, zrobimy inaczej. Tylko szkoda, że ta tarcza mi utrudnia. O, to jest... No nie. Na mnie? No. Prawie. Ale to jest szansa. Powstrzymajcie, błagam tego Doomfista, jakiego nienawidzę. Wejdź, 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 wejdź w Moira, błagam. O Boże, Doomfist, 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 Doomfist. No wejdź Reinhardt, Boże, dlaczego oni tak muszą raszować? O nie, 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 o nie, nie mam, o nie, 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 o, dobra, jeszcze jakoś przeżyłem. Może jakaś ninja akcja? O nie, nic z tego. Próbowałem.
No ale... Jak mam tutaj zaskoczyć, kiedy <laughs> w parę sekund to nawet się nie rozstawiali, więc trochę głupie też było, ale...
Se tankou gon moun k ap veye sou mwen.
Najwyżej ludzie zrobimy sobie jeszcze jeden meczyk. Jeżeli będzie za krótko, no myślę, że to będzie taka dodatkowo. No ale... Ale ma pecha w takich chwilach.
I've secured the payload. Move it out.
No nie wiem, skapnęli się. Tutaj rzuciłem bardziej tak dla sojusznika niż dla siebie, dlatego była trochę oddalona. Mogłem bardziej się zbliżyć. Ejejej, nic z tego.
Ann eseye sa ankò.
30 seconds remaining.
Wezmę Moirę, już tak na koniec. No już trudno, zaryzykuję.
Must get it moving again.
Dawaj, go, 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 no szlak. Dobra, YOLO.
Punch from afar.
Plecy mam. Dawaj, Matinio, bardzo dobry pomysł. Atakuj go z lewego. O, świetnie. Szkoda, że Moiry nie wziąłem na samym początku. Nie wiem, czy byłoby z tego lepszy efekt. O, nic z tego. Chociaż? No nie, prawie! Już tam wbijał. Ach, no ale niestety, nie udało się. Ale dobra, ludziska, to nie będzie koniec odcinka, bo zagramy sobie jeszcze jeden meczyk. Ale Boże, no... Doomfist tutaj zrobił grę, no. Nie ukrywajmy. Dobra, dla kredytu zagramy sobie tankiem.
Now entering the
Nie, to było naprawdę ciężko do wiązać. Może gdybym wziął Moirę na samym początku, może to byłoby inaczej, a tak to
Justice ain't gonna dispense itself.
nie udało się. Ale mamy łup. To chyba jest najważniejsze. Potem wracamy do salonu gier i spróbujemy sobie dalej kontynuować wygrywanie tam spotkań dla łupów. No i dla was chociażby dla odcinków. Na tyle, ile mi jeszcze się uda.
Howdy.
Don't kill me. Ja bym gdzieś słyszał. A no tak, to ja tak mówiłem, kiedy chciałem witać się z przeciwnikami.
Howdy.
No siema.
Hello.
Singularity.
Hey.
O. Wiecie? Pewnie mnie zabije. <laughs> Let's make out. No nieźle. No, zaraz powinniśmy mieć, mam nadzieję, mecz.
Hey there.
Zostaw mnie! Mac! Soldier, ratuj mnie! No nieźle.
I've got unfinished business.
No i zabili mnie. No i zobaczcie, już gościu smutny. No i zobaczcie po raz. I'm sorry, baby. <laughs> No nieźle. A, no to troszeczkę jeszcze poczekamy. Nie pogram sobie jeszcze jakakolwiek jeszcze tutaj inna postać. Chociaż zobaczymy, może znowu będzie atak. No ale gram tankiem, więc może tym razem sobie zagramy Sigmą. Też dla urozmaicenia. W sumie z drugiej strony się zastanawiałem, czy go nie wziąć jako postać na osobny jakiś odcinek. Ale zobaczymy jeszcze, w zależności od tego, co nam się trafi za rola. Strona, nie rola, rola to wiadomo. A stronę bardziej mnie interesuje. No co jest, no. Niektórych od razu już przypisuję do meczu, tak jakby już doszukiwało. No teraz jeszcze musimy czekać. No okej. Niech tak będzie. Poczekamy sobie. Czemu by nie? Zastanawiam się, ile jeszcze odcinków nagram. Wiadomo, jeszcze jest sporo godzin. Wiecie o tym doskonale, że nawet potrafię nagrywać krótsze odcinki. Może nie są niektóre jakieś dość rewelacyjne, ale mieliście chociażby co oglądać. Ale też mi zależy na tym, żeby te spotkania nie były też dość no, nudne, no. I krótkie. No ale zależało mi na tym jeszcze, żeby te odcinki były, żebyście mieli co oglądać, a nie to, że będzie pustka i koniec. Dla mnie to bardziej zależało. A wiem, że są osoby, którzy nie za bardzo przypadają właśnie za czymś takim. Wolą jednak oglądać coś, co się faktycznie się dzieje.
No ale każdy ma swój jakby gust albo sposób. Więc zostałem wam.
Hey there.
Bardziej mówię o nowych widzach. W szczególności, że o nowych widzach no ciężko cokolwiek mogę powiedzieć. Niektórych znam, niektórych nie. No i tutaj mówię bardziej o tych, co mało nie znam, bo powiedzą, że a, ej, zostaw mnie, ja sobie tylko spaceruję.
Howdy.
Zwiedzam mapę.
Just what the doctor ordered.
No bo przez tych, których znam, no to wiem, jak oni mają do tego podejście. Obrona, no niestety. No cóż, ale to jest Hollywood, więc nie jestem z tego zadowolony. Trudny wybór. Znowu Orisa? Nie, bo was znudzę tą Orisą. O, nie wiem. Dobra. Niech będzie Sigma. Niech to będzie ten moment, ale od razu uprzedzam. To nie jest dobry moment, żeby brać go na coś takiego, ale jak już ma być taki odcinek dość luźny, no to proszę bardzo.
I'm ready.
Więc tak, lewe to pamiętam, tak samo tarcza jest dość istotna i ten ultimate, którego musimy kontrolować, jak będzie dobry moment na to. Tylko teraz pytanie, gdzie rozstawimy tarczę? Bardzo dobre pytanie. Może tu? Między. Bo tutaj i tak będą i tak schodzić, więc... Powiedzmy. O, myślę, że będzie git. Ej, nie udało mi się. Dobra, wyłączmy tarczę. Niech teraz Reinhardt się tym zajmie. Gdzie on jest? A, na górze. W sumie małpa dobrze pomyślała. No, to było bezużyteczne, totalnie. Okej, to mi wyszło. No Jezus, znowu Doomfist. Naprawdę ludzie nie macie innych postaci do mainowania niż tylko to. Bez urazy, przepraszam was dla tych, co może lubią grać Doomfistem, ale ci, co mnie znają, wiedzą, jak mam zdanie na Doomfista.
Nie przepadam mocno za tą postacią. Może coś tam pogrywałem wcześniej, ale nie jest to dla mnie jakaś rzecz. Chociaż że cooldowny wiadomo, no, są tutaj rozłożone, jakbyśmy mieli co chwilę. No, nieźle. Więcej, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dziękuję, a zaspróbuję z tej okazji. Nie, o nie, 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 w takich chwilach. Próbuję jeszcze. No dostaję heal, ale... Masz tam! O, aaaa, <laughs> nie, przecież byłem schowany? Ale zobaczcie, jaka spryciula na to czekała.
An unexpected but not unwelcome development.
Dobra, czy damy radę? Czy zaraz tam będę, ale Boziu. To był bardzo odpowiedni moment na zrobienie tego wszystkiego, co robiłem, ale Boże, znowu Doomfist. Zaraz będę, nie przejmują punktu! No nie, no co za ludzie. Nie. Wypadł. O, dobra, so close. To było już so close, dosłownie. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarza.
Stardust to stardust.
Jest to ustawione idealnie na tym ultimate, ale nie masz jak uciec. Ciekawe, czy lewy shield by to zadziałało, ale wątpię. Dobra. Dobra, guys, już ustawiam tarczę w miarę. Mapa! O, świetnie. Dobra, na Doomfista to nie działa. Ale Hanzo udało mi się załatwić. Muszę tarczę inaczej lepiej ustawiać. Więc sami też pewnie podczas oglądania to zwracacie uwagę. Dobra, ustawmy na razie już gotową tutaj. No już tam Hanzo próbował. To ja jestem już przygotowany. Wow. Wspomóc tam? To jest. Nie wnerwiaj mnie. To było chyba niepotrzebne, że...
Odpalał ulta. Wypadł. Nic z tego, kolego. O, idealnie, ale... No nie udało mi się. Nie będę odpalał jeszcze. Wow! <laughs> To było dobre! O, no nie. Walona diva! <laughs> Drugi raz mi się to zdarza. Teraz jeszcze się bardziej dałem złapać w to.
That music, it's playing again.
Ale trzeba przyznać, z Sigmą jakoś sobie radzę. Jakoś sobie radzę, tylko ten shield muszę bardziej opatentować i myślę, że będzie w porządku. Może w sumie. Co mówiłem wcześniej o tej postaci, to tak... Bo tą małpę muszę też ogarnąć. Jak oni to robią, że oni wskakują tak wysoko? Na warsztatach widziałem, że ta małpa może doskakiwać tak wysoko. Ha, nie tym razem. O, siema. A prawdę? Aha. To było przemyślane. I z pięść. Sama Tracer mnie sobie mnie pokonała. Ale długo trzymamy.
That music, it's playing again.
Ale jeszcze nie doszli do punktu, więc jeszcze mogę tego ulta odpalić, więc to jest... Nie, słabe. To było słabe. To było mega słabe. Nie trzeba tak długo myślałem, że się aktywniło, ale trzeba to drugi raz nacisnąć.
The breakthrough was near.
No ja sobie tego totalnie.
Feel it.
No i totalnie zmarnowany to był ult. Dobra. Nic się nie stało. Próbujemy dalej. Aha, to nie działa. Fajnie wiedzieć. A już było dobrze. Ale musiało się coś odwalić z mojej strony. No nie, nie, no trzeci raz? O. Okej. Nie tym razem. Ale mnie to tak odskoczyło, że wydawało mi się, że to mnie złapie, ale jednak nie. No i teraz to jest dobre pytanie. Czy uda nam się w tej końcówce... Znaczy to jest fajny etap obrony, bo nie ma za wiele możliwości.
Au. Ale wcale tak nie musi być. Ja cały czas mam gdzieś. Za dużo, za dużo, za dużo. Nic z tego. A, było tak dobrze, no ale przez tego mojego ulta, no już się teraz totalnie się rozwaliła ta końcówka, także przepraszam. No ale nauczkę przynajmniej na następne te mecze. Trzeba wyciągać kolejne wnioski, no i lecimy kolejne. Ten ult. Szybkie. Dobra, słuchajcie ludziska. No cóż, wyszło jak wyszło. Tak to już jest. Także jak wytrwaliście nawet do końca, to dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce, komentarzyku mile widzianej. Do następnego odcinka. Czas, no, wrócić do salonu gier. Trzymajcie się, na razie i cześć!